Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i oczywiście dzisiaj zaczynamy od analizy kryptowalut, ale na początek chciałem Wam serdecznie podziękować za wszystkie komentarze na YouTubie, Twitterze i Instagramie, gdzie poprosiłem Was o kilka tematów na odcinki, które ukażą się dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia. Z okazji tego, że będą święta, ja wyruszam w drogę, więc nie będę miał możliwości zrobienia codziennej analizy kryptowalut, ale postanowiłem, że zrobię Wam trzy odcinki, które to właśnie Wy zaproponujecie w komentarzach. I już wybrałem trzy takie, e, trzy takie tematy filmów. Więc pierwszy taki film to będzie jak zostać wielorybem i nie skończyć jak karp. W tym filmie poruszę właśnie taki temat, jak w przyszłym roku wzbogacić się na kryptowalutach, a nie zostać oskubanym do zera. Kolejny odcinek to będzie świąteczne świece, czyli jak czytać wskaźniki kung fu, które Wam udostępniłem. Bardzo prosiliście o ten odcinek, więc on musi się oczywiście pojawić. No i trzeci odcinek to będzie świąteczny stół wigilijny, czyli dwanaście kryptowal-, kryptowalut z potencjałem na spory zysk w przyszłym roku. Więc to też będzie taki fajny temat. Nie będą to kryptowaluty żadne takie bardziej znane. Poruszę tematy właśnie takie bardziej takie kryptowaluty z małym kapitałem, bądź takie, które dopiero będą dostępne w przedsprzedaży. Dlatego mam nadzieję, że te trzy odcinki Was zaciekawią, a my lecimy już z naszą analizą, bo jak widzicie, bardzo dużo się dzieje. Narzucamy sobie od razu nasze wskaźniki i jak widzimy, Bitcoin tutaj po przebiciu tych szesnastu tysięcy osiemset walczył tutaj na kolejne odbicie do góry. No i te odbicie fajnie nam tutaj się zrealizowało i aktualnie walczymy na przebicie siedemnaście tysięcy, więc tutaj jak widzicie podjeżdżamy, troszkę się odbijamy, ale według mnie przebijemy bez problemu. E, tutaj później mamy bardzo fajny zasięg już do siedemnaście tysięcy sześćset dwadzieścia dwa, no ale pamiętajcie, to może dzisiaj się jeszcze nie wydarzyć. Bardzo chciałbym zobaczyć przebicie siedemnastu tysięcy, żebyśmy dolecieli tak powiedzmy do siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt bądź siedemnaście tysięcy dwieście. Później chciałbym zobaczyć spadek w dół i po odbiciu od siedemnastu tysięcy wtedy bardzo mocny wjazd do góry. Dlatego ja tutaj aktualnie nie zajmuję żadnej pozycji na dźwigni. Czekam, co tutaj się aktualnie wydarzy. Jeżeli faktycznie przebijemy dosyć mocno o powiedzmy sto pięćdziesiąt dwieście dolarów i zaczniemy wracać, to wtedy na siedemnastu tysiącach będę próbował wchodzić w jakiegoś fajnego longa. Dlatego tutaj cały czas trzeba mieć na uwadze, co tutaj będzie się ciekawego aktualnie działo. A my zobaczmy sobie na wskaźniki Maximusa, gdzie tutaj bardzo fajna opcja wskoczyła właśnie wczoraj. Już wczoraj Wam mówiłem właśnie o tym, co tutaj się fajnego wydarzyło, czyli możliwość subskrypcji tych wskaźników miesięcznie przez platformę Paymax. Dlatego jest tam bardzo dobra, fajna opcja płacić przez U S D T, U S D C lub B U S D. Dlatego wystarczy tam podpiąć swój portfel MetaMaska, Trust Wallet czy jakikolwiek inny portfel i bez problemu sobie już później opłacać miesięcznie. Dlatego link macie też do tych wszystkich wskaźników w opisie pod filmem. No i macie też bonusy tam specjalne ode mnie. A my sobie zobaczmy order book, który aktualnie jest w miarę tutaj równy, może z delikatną przewagą na sprzedaż. No i tutaj warto zobaczyć, że mamy jedną ścianę właśnie siedemnaście tysięcy sto i siedemnaście tysięcy dwieście, czyli o tym właśnie co Wam mówiłem, w momencie dojechania do tego poziomu bardzo prawdopodobne, że odbijemy w dół z powrotem do siedemnastu tysięcy, aby później wystrzelić do góry. Po stronie kupujących mamy tutaj na szesnaście tysięcy siedemset taką ścianę, ale w aktualnej sytuacji bardziej tutaj interesują mnie te aspekty tutaj z prawej strony. Zobaczmy sobie jeszcze na wykresach ProCharts, co tam się wydarzyło w rezerwach stablecoinów i bitcoinów w tym czasie. No i od razu, jak widać, już na pierwszy rzut oka widzimy bardzo mocne tutaj wpływy bitcoinów na giełdy spot. Tutaj bardzo duże wpływy. Tutaj również poziom stablecoinów na spot również utrzymuje się dosyć wysoko. Derywatywy troszkę niżej, ale widzimy, że przewaga aktualnie jest bitcoinów, więc tutaj warto obserwować to, co tutaj się dzieje. O godzinie dziesiątej dwadzieścia ja dostałem też informację tutaj z Maximusa, z Colorbota o właśnie zmianie rezerw, więc tutaj fajna opcja, że zostajemy informowani nawet jak nie ma nas przed wykresem. My wracamy sobie z powrotem do Bitcoina i zobaczmy sobie teraz kolejne kryptowaluty, które Wam dzisiaj przygotowałem. Dzisiaj na koniec jeszcze będzie Forex, więc tam też sobie zajrzymy, co tam ciekawego się dzieje. Dominacja Bitcoina bardzo fajnie nam też wystrzeliła aktualnie. A my lecimy zobaczyć Ethereum, które już jest powyżej tej żółtej linii. No tutaj troszkę się bawiliśmy z tą linią, no ale tu w momencie, widzicie, wybicia podwójnego dna ruszyliśmy do góry. Było delikatne wyhamowanie, ale widzicie tutaj o tym, co mówiłem właśnie na Bitcoinie. Wystrzał do góry, przetestowanie i strzał kolejny do góry. Więc tutaj aktualnie warto obserwować, co się będzie działo. No kolejny taki poziom to już jest na tysiąc trzysta dziewięć dolarów, więc on będzie mniej więcej osiągalny w momencie, kiedy Bitcoin doleci do tych siedemnastu tysięcy sześćset dwadzieścia dwa, o których przed chwilą rozmawialiśmy. Lecimy dalej. Kolejna taka kryptowaluta, która już niedawno się tutaj pojawiła u nas. Może włączmy sobie godzinowy. Są to Giddy token. Ja o tym dokładnie zrobiłem trzynastego grudnia filmik, o którym właśnie wspominałem, o tej, o tym coinie. Jest to o tyle fajnie na tym coinie, że jeżeli wpłacamy kartą i z mojego linku, no to po pewnym czasie dostajecie dodatkowo jeszcze dwadzieścia pięć dolarów dodatkowo, więc tutaj macie opisane, więc wystarczy wpłacić dwadzieścia pięć dolarów, a po jakimś czasie dostajecie za pierwsze zakupy dziesięć dolarów, no i dwadzieścia pięć dolarów również gratis. No a dzisiaj Giddy zrobiły lekką ręką piętnaście procent w momencie, kiedy Bitcoin zrobił ledwo trzy procent zysku. Więc mi to akurat bardzo się podoba ten token. Jest tam też również na tej platformie, gdzie przenosicie się z linku, opcja bardzo fajnego stakingu na bardzo duży profit i to tylko z tego względu, że ten profit jest tylko dla osób, które aktualnie testują tą aplikację, ponieważ aplikacja jest dopiero w fazie beta testów, więc ci, co testują, a jest bardzo dużo chętnych, ponad sto tysięcy osób stoi w kolejce do testowania tej aplikacji, no ale z mojego linku i tam macie opisane wszystko, co trzeba zrobić, można dostać szybciej się właśnie do tej aplikacji. Ja już moje bonusy poodbierałem wszystkie, więc wiem, że to działa i mogę Wam za jakiś czas później wrzucić screena z tej apki, jak to tam mniej więcej wygląda. Ale my wracamy już sobie dalej do naszych kryptowalut, bo chciałem Wam pokazać C R O, które dzisiaj też fajnie tutaj odbiło z tej jednej białej linii. No i teraz leci nam do drugiego oporu, który macie tutaj widoczny. Jeżeli oczywiście Bitcoin poleci mocno do góry, no a leci, bo właśnie już widzę, że jest powyżej siedemnastu tysięcy, no to bez problemu przebijemy. No i też bym chciał tutaj widzieć bardzo fajny test od góry, no i strzał kolejny w górę.
Lećmy dalej. Zobaczmy sobie Kusamę. Kusama aktualnie niecałe dwadzieścia pięć dolarów. No i tutaj tak trochę kiepsko się zbiera do kolejnych wystrzałów. Tutaj mieliśmy taki jeden wystrzał dosyć mocny, ale bardzo szybki był powrót w dół. No a teraz aktualnie bardzo wolno zbiera się do kolejnego wystrzału. Lećmy dalej. Po Kusamie dzisiaj mamy Liska, który dzisiaj bardzo wariuje. Lisek tutaj nam strzelił dzisiaj o osiemdziesiąt, prawie siedem procent do góry, po czym szybko zjechał, ale tutaj te, ten opór, wsparcie na poziomie osiemdziesięciu ośmiu centów zatrzymało Liska przed tymi spadkami. No i teraz będziemy próbować się ewentualnie przebijać do góry, ale tutaj była to bardzo fajna opcja, nawet na spot, żeby zarobić bardzo fajny procent w bardzo krótkim terminie. Zobaczmy sobie Trona. Tron tutaj też zbiera się do wystrzału, ale musimy tutaj pamiętać o tej białej linii, gdzie tutaj już niejednokrotnie Tron miał problemy z przebiciem się wyżej. Myślę, że dzisiaj i jutro Bitcoin trochę mu pomoże w tym właśnie wzroście do góry. Zobaczmy sobie jeszcze Stellar, który również tutaj ostatnio wybił takie podwójne dno i próbuje się zbierać do góry. Jednak jak widzicie, najbliższy opór jest dosyć wysoko, więc patrząc tutaj na te dwa podwójne szczyty, które tutaj mieliśmy dosyć niedawno, możemy sobie takie delikatny taki opór również wyznaczyć na tym poziomie i obserwować, co tutaj się będzie dalej działo. I na koniec kryptowalut A V A. Dzisiaj sobie przeanalizujemy, który aktualnie pięćdziesiąt sześć dolarów. No i on też bardzo słabo zbiera się do góry. Tutaj widzicie, zaliczyliśmy poziom poniżej pięćdziesięciu czterech dolarów. No i odbiliśmy niecałe dwa dolary wyżej. No i teraz chwilowo mamy zastój i pewnie czekamy na to, co wydarzy się na Bitcoinie. A my zobaczmy sobie teraz Forex, jak Forex aktualnie stoi, a z tego względu że na giełdzie BingX, którą Wam zawsze polecam, z którą współpracuję, możemy oprócz kryptowalut i bardzo fajnych bonusów, które są do zebrania z okazji między innymi świąt, ale też od wpłat i obrotów, no to możemy handlować i też indeksy, i również forex i towary, więc warto tutaj, jak ktoś lubi sobie pograć jeszcze na innych rynkach, to założyć konto, no i obserwować, co się będzie działo. A my zobaczmy sobie najpierw dolara. Jak widzicie, dolar bardzo fajnie traci w dół. No i powiem Wam, że tutaj z tej żółtej linii e, warto by pomyśleć o jakimś e, wzroście do góry. Jeżeli przebije tą żółtą linię, to naprawdę bardzo się zdziwię. Zobaczmy sobie teraz euro do złotówki. No euro cały czas tutaj na poziomie w granicach między cztery pięćdziesiąt a cztery siedemdziesiąt. No więc tutaj cały czas taka, taki bardziej ruch boczny. Zobaczmy sobie teraz dalej funta, który leci o dziwo w dół. No ale tutaj za chwilę spotka nam się tutaj z tą strefą, w której praktycznie już jest. No i tutaj będę czekał również na odbicie z tej strefy, jednak zasięg jest dosyć bliski, bo tutaj do tej żółtej linii, którą Wam teraz pokazuję. No i frank szwajcarski, który również w trendzie bocznym między jedną a drugą strefą, więc tutaj dosyć średnio to wygląda, no ale idziemy cały czas bokiem. No i spójrzmy sobie może, jak już jesteśmy tutaj przy tych indeksach, to zobaczmy indeks dolara amerykańskiego, no który aktualnie dosyć fajnie leci w dół. Warto by było tutaj wyznaczyć jedno wsparcie. Tutaj widzicie, mamy praktycznie, znajdujemy się teraz na drugim wsparciu. No ale prawdopodobnie zlecimy tutaj do poziomu jeden dolarów. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro i już teraz Was zapraszam na te trzy świąteczne odcinki, które będą ukazywały się o godzinie dwunastej, poczynając od Wigilii, pierwsze i drugie święto. Dziękuję Wam serdecznie. Hej.